Złom dobry, witam Was w poniedziałek 29 stycznia. Poniedziałek, najlepszy dzień zawodowego. Nowy dzień, nowy tydzień, nowe możliwości. Rozładowałem się w Volkswagenie i film nagrać mam pragnienie. <laughs> Chcę podziękować sponsorom na początek za te rękawice. Dziękuję Rafałowi z kanału Pewex Recykling. Rękawice ze śmietnika. I już się kończą powoli, ale jest okazja, żeby podziękować. Oraz Pawłowi z Nizin Zielonogórskich. Dziękuję za ten piękny uchwyt na telefon, który się sprawdza doskonale. Parę razy mi odpadł, ale już się chyba na stałe zadomowił w tym aucie i trzyma się dobrze. Tutaj sobie wkładam telefon, gdzie mam nawigację. Jeżdżę na Google na razie, bo nie mam swojej takiej nawigacji, wiecie, skończyła mi się ta stara, a muszę kupić nową. I tak, co zrobić, żeby przewozić towary? Bo lubię przewozić towary, powiem Ci stary, ale niekoniecznie po miesiąc, nie, w trasie. Co zrobić? Czy tak da się? Da się. Tylko trzeba mieć swoją firmę, tak? Także wasze zdrowie. Zrobiłem sobie cappuccino, bo jest dość zimno, jest zero, koło zera. No i na cappuccino chęć nabieram. Ach, dobre. Oczywiście w kubku firmowym Pewex Recykling. No i tak sobie tu stoję, czekam na adres załadunku, aż coś znajdą. I sobie tak rozmyślam, że trzeba by mieć swoje, nie? Swoje. Ale czy będziecie chcieli oglądać moje przygody transportowe? To jest pytanie, panowie i panie. Zacznę może od Kadika. Przerobię go na takiego, wiecie, transportowego, niezłomowego. Potem dokupię przyczepkę do niego i będę woził towary. Najpierw Kadikiem, potem Kadikiem z przyczepką. Potem kupię sobie blaszaka takiego, żeby mógł spać na siedzeniach w poprzek. No a jak będzie dobrze szło, to później kupię plandekę. Jak już kupię sobie plandekę, czyli takie jak tutaj mam auto, z kurnikiem albo ze spaniem z tyłu, wtedy chociaż spanie jest najmniej ważne w tym wypadku, to jak już bym miał plandekę, to bym sobie woził towary za granicę, tak? Bo blaszakiem to wiecie po Polsce i kadikiem też, a już miałbym plandekę, to wtedy Za granicę. No jeszcze, że jestem na tym świecie cały czas, nie odszedłem. I co tu robić, no, moi drodzy, kiedy jest tak zimno, kiedy jest zima, to puszek się nie chce zbierać, wiecie, nie chce się wstawać o 4 rano, iść na miasto, grzebać w śmietnikach. No i trzeba rodzinę utrzymać, nie? Więc tak sobie myślę, swoje mieć najlepiej. Ale mam długi, nie? Mam długi. No ale wyjdziemy z długów, nie? Wyjdziemy. Niech komornik zabierze swoje, przeżyjemy. Parę miesięcy wytrzymamy i latem, może jesienią z własnym transportem ruszamy. Co wy na to? Jak myślicie, czy uda mi się osiągnąć to mianowicie, czy nie uda się mi tego osiągnąć? Czy będę musiał wrócić do grzebania w śmietnikach, grzebania, złomu, szukania i takiego tam działania. No ja myślę, że póki jeszcze żyję, no, Bóg daje mi żyć na tej ziemi, to trzeba coś zmienić, tak? No i kiedyś chciałem, wiecie, w 2017 mieć swój transport i modliłem się o to, nadarzyła się doskonała okazja, ale niestety <clears throat> nie miałem środków na start, wiecie, i zwróciłem się do kilku osób, które mogłyby mi pomóc, ale nie chciały mi pomóc, więc kilka lat żyłem w depresji <laughs> z tego powodu. No i wciąż wracam do tego samego punktu wyjścia, moi drodzy. Aby mieć swój własny transport, rozpocznę od Kadika i będę wszystko nagrywał i będziemy śledzili przygody zawodowego, dojście do firmy transportowej jego, co? <laughs> Wszystkiego dobrego, moi drodzy, koniec pogadanki. Nie wiem, ile mi zostało czasu, bo w każdej chwili może przyjść adres załadunku, wiecie. A tymczasem piję sobie cappuccinko na rozgrzewkę. No i rzucam filmik zaraz. Dobre, bo ciepłe. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. No i dziękuję tym, którzy dali suba kanałowi Strażak Recykling, którzy się nie bali i mu suba dali, także dziękuję. Mam nadzieję, że weekend minął Wam fajnie, żeście wypoczęli. I to tyle, nie chcę przeciągać po prostu. Będę zmierzał do tego, żeby mieć swojego, coś swojego, tak? Transport mianowicie, póki jeszcze tli się we mnie życie. Wszystkiego dobrego zawodowego. Do następnego. Do następnego.